Województwo śląskie to najsilniej zurbanizowy i drugi najludniejszy region w Polsce. Mieszka tu cztery i pół miliona osób, to dwanaście procent ludności kraju. Ale region szybko traci mieszkańców. Według G U S do dwa tysiące pięćdziesiątego roku ubędzie tu jeden milion mieszkańców. W dwa tysiące siedemnastym roku region zajął drugie miejsce pod względem wielkości wytwarzanego produktu krajowego brutto i czwarte pod względem jego wielkości na mieszkańca. Ale udział Śląska w P K B kraju spada od dwóch dekad, z blisko czternastu procent do nieco ponad dwunastu procent. Znaczna część dużych firm i zarazem śląskich miast rozwijała się na bazie przemysłu ciężkiego, który, jak górnictwo i hutnictwo, przeżywa potężne kłopoty. Obszary górnicze i pogórnicze zniechęcają inwestorów, zwłaszcza zagranicznych. Poziom przedsiębiorczości w województwie śląskim jest niższy niż średnia w Polsce. W regionie przypada osiemnaście firm na sto osób, przy czym w całej Polsce jest to niemal dwadzieścia firm na sto osób. Co piąta firma w województwie śląskim jest innowacyjna, co jest wynikiem słabszym niż średnia w kraju. Aktywność zawodowa mieszkańców należy do najniższych w Polsce. Przyczynami są uciążliwe warunki pracy, wypadki, choroby zawodowe. Województwo śląskie pod względem dynamiki wzrostu gospodarczego traci dystans do regionów z silnymi metropoliami, jak Wrocław, Poznań czy Kraków. Region potrzebuje transformacji.